Lukas, uczciwy policjant, zawsze wierzył, że jego misją jest ochrona i służenie społeczności. Wyróżniał się w departamencie swoją integralnością oraz determinacją w walce z korupcją, która przenikała siły policyjne. Jednakże ta idealizacja pracy nieustannie zderzała się z twardą rzeczywistością, która go otaczała. Korupcja nie istniała tylko na ulicach. Przenikała także do instytucji, które powinny zapewniać bezpieczeństwo obywatelom. Lukas często znajdował się w niewygodnych sytuacjach, w których koledzy z pracy, kierując się osobistymi interesami, zbaczali z etycznej ścieżki. Walczył z tą falą rozczarowania, ale ciężar odpowiedzialności i frustracji stawał się coraz trudniejszy do zniesienia. Anna, jego partnerka, była silną i zdecydowaną kobietą, która również zmagała się z własnymi wyzwaniami w korporacji. Od początku swojej kariery musiała radzić sobie z U i dyskryminacją jako kobieta w przeważająco męskim środowisku. Anna nie tylko starała się udowodnić swoją wartość jako policjantka, ale także walczyła o to, aby być słyszaną w świecie, który często próbował ją uciszyć. Połączenie między Lukasem a Aną było namacalne. Dzielili wspólną wizję sprawiedliwości oraz żarliwą chęć dokonania zmian. Razem stanowili niezwyciężony zespół, chociaż każdy z nich nosił swoje własne wewnętrzne walki. Pewnego zwykłego dnia, podczas przeglądania raportów przy biurku, Lukas odebrał anonimowy telefon, który miał zmienić bieg ich życia. Głos po drugiej stronie linii drżał ze strachu i pilności, gdy informator relacjonował podejrzane działania grupy przestępczej działającej na obrzeżach miasta. Informator mówił o handlu narkotykami i korupcji związanej z wpływowymi postaciami w lokalnej polityce. Dla Lukasa ta informacja była czymś więcej niż tylko wskazówką. Była to okazja do błyszczenia i być może nawet do rozbicia sieci przestępczej, która osiedliła się tuż przed jego oczami. Jednak poczuł także falę niepokoju na myśl o niebezpieczeństwie związanym z tak głębokim śledztwem. Anna zauważyła zmianę na twarzy Lukasa zaraz po tym, jak odłożył słuchawkę. Wiedziała, że jest rozdarty między ambicją a strachem przed konsekwencjami. Nie myślisz chyba o tym, żeby iść za tym sam? Zapytała go z zatroskanym spojrzeniem. Lukas zawahał się przed odpowiedzią. To szansa na zrobienie czegoś wielkiego. Anna. Możemy ujawnić tę korupcję. Anna zmarszczyła brwi, świadoma ryzyka, jakie to pociągało za sobą. A jeśli oni się dowiedzą? Nie możemy narażać się na niebezpieczeństwo bez solidnego planu. Napięcie między nimi wzrosło podczas dyskusji o implikacjach zgłoszenia. Lukas był zdecydowany pójść naprzód. Dla niego była to szansa na pokazanie światu, że wciąż istnieje nadzieja w systemie. Anna natomiast miała wyostrzony instynkt do dostrzegania ukrytych niebezpieczeństw w cieniach miasta. Wiedziała, że droga przed nimi może prowadzić do śmiertelnych pułapek i niespodziewanych zdrad.
Postanowili zbadać więcej informacji na temat grupy przestępczej wspomnianej w anonimowym telefonie i zaczęli zbierać dane dyskretnie. Rozmawiali z informatorami na obrzeżach miasta i eksplorowali dzielnice dotknięte przestępczością. Każde odkrycie ujawniało bardziej skomplikowaną sieć niż sobie wyobrażali. Skorumpowani politycy, przedsiębiorcy zaangażowani w nielegalne schematy oraz zwykli obywatele, których życie było niszczone przez przemoc i nierówności społeczne. W miarę jak pogłębiali swoje śledztwa, Lukas zaczął odczuwać ciężar odpowiedzialności na swoich barkach. Nie walczył tylko z przestępcami. Rzucał wyzwanie całemu systemowi opartemu na kłamstwie i manipulacjach. Z każdym krokiem ku prawdzie stawali się coraz bardziej narażeni na niebezpieczeństwo. Anna obserwowała, jak Lukas staje się coraz bardziej obsesyjny na punkcie rozbicia grupy przestępczej. Bała się o ich bezpieczeństwo oraz o to, co mogliby stracić jako partnerzy w policji, ale jednocześnie podziwiała jego niezłomną determinację. Noce były długie i pełne gorących dyskusji na temat tego, jak postępować bez narażania swoich żyć lub karier. Napięcie między nimi narastało wraz z zbliżaniem się do prawdy. Oboje zdawali sobie sprawę, że cienka linia dzieli sprawiedliwość od zemsty. Lukas chciał wymierzyć sprawiedliwość za wszelką cenę, podczas gdy Anna próbowała utrzymać go przy ziemi w rzeczywistości skorumpowanego systemu. Wezwanie do przygody już zostało wydane. Teraz pozostawało pytanie, kto naprawdę miał odwagę podjąć tę niebezpieczną i niepewną podróż w poszukiwaniu prawdy i sprawiedliwości pośród wszechobecnej korupcji grożącej pochłonięciem wszystkiego wokół nich. Lukas wszedł do biura swojego przełożonego z mieszanką determinacji i niepokoju. Wiedział, że to, co miał do powiedzenia, mogło wywołać duże zamieszanie, ale czuł, że nie może tego zignorować. Przedstawił dowody na istnienie grupy przestępczej działającej w mieście, o której dowiedział się dzięki anonimowemu informatorowi. Jego szef, jednak, przyjął te informacje z sceptycyzmem. To nie pierwszy raz, kiedy ktoś próbuje nas wciągnąć w pułapkę, Lukas powiedział, krzyżując ręce na piersi. Musisz być ostrożny. Wciągnięcie się w takie sprawy może kosztować cię więcej niż myślisz. Lukas czuł narastającą presję. Wiedział, że nie tylko jego reputacja jako policjanta jest zagrożona, ale także jego życie oraz życie tych, którzy mu ufają. W miarę jak rozmowa się toczyła, szef ostrzegł go przed konsekwencjami ujawnienia korupcji w policji. Nie możemy pozwolić na to, by nasze działania podważyły zaufanie do całego wydziału, dodał. Lukas poczuł ciężar odpowiedzialności na swoich barkach. Musiał znaleźć sposób, aby rozwiązać sprawę bez narażania siebie i swoich bliskich. Po zakończeniu spotkania Lukas wyszedł z biura z poczuciem zagubienia. Wiedział, że musi działać szybko, ale nie miał pojęcia, jak to zrobić bez narażania siebie na niebezpieczeństwo. Postanowił skonsultować się ze swoją partnerką Aną.
Spotkali się w małej kawiarni na obrzeżach miasta, gdzie mogli porozmawiać bez obaw o podsłuchanie. Musimy działać, powiedział Lukas z determinacją w głosie. Mam informację o grupie przestępczej i musimy dowiedzieć się więcej. Anna spojrzała na niego z niepokojem. Czy jesteś pewien? To może być niebezpieczne. Lukas skinął głową. Nie mogę tego zignorować. Musimy znaleźć informatorów w terenie. Następnego dnia Lukas i Anna udali się do jednej z najtrudniejszych dzielnic miasta, gdzie przestępczość była na porządku dziennym. Spotkali się z kilkoma informatorami, którzy mogli mieć cenne informacje na temat grupy przestępczej. Podczas rozmowy zauważyli smutny obraz społeczności. Ludzie żyli w strachu przed przemocą i bezprawiem. Lukas był poruszony tym, co zobaczył. Ci ludzie byli ofiarami systemu, który powinien ich chronić. Jedna z informatorek opowiedziała im o brutalnych praktykach grupy przestępczej oraz o tym, jak wpływowi ludzie w mieście byli zamieszani w te działania. Nie mamy nikogo, kto by nam pomógł, mówiła ze łzami w oczach. Każdy boi się mówić. Lukas poczuł narastającą determinację. To nie była tylko sprawa zawodowa, to było osobiste. Anna zauważyła zmianę w jego postawie. To nie tylko twoja walka, powiedziała cicho. Musimy to zrobić razem. Lukas uśmiechnął się do niej z wdzięcznością. Wiedział, że mają przed sobą trudną drogę, ale teraz mieli wspólny cel. W miarę jak zbierali więcej informacji od informatorów, Lukas i Anna odkryli sieć powiązań między grupą przestępczą a lokalnymi politykami oraz przedsiębiorcami. Każda nowa informacja potęgowała ich determinację do działania. Wiedzieli, że muszą być ostrożni. Każda decyzja mogła mieć poważne konsekwencje. W miarę jak dni mijały, ich śledztwo stawało się coraz bardziej intensywne i ryzykowne. Lukas był świadomy zagrożeń związanych z ich działaniami. Jednak widok ludzi cierpiących przez korupcję i przemoc motywował go do dalszej walki. Zrozumiał, że walka o sprawiedliwość wymaga odwagi i poświęcenia. Anna również czuła ciężar odpowiedzialności na swoich barkach. Jej pragnienie sprawiedliwości było równie silne jak Lukasa. Razem postanowili stawić czoła wyzwaniom i walczyć o lepsze jutro dla swojej społeczności. Ich determinacja była silniejsza niż strach przed konsekwencjami. Wiedzieli, że muszą działać szybko i skutecznie, zanim będzie za późno. Każda nowa informacja była krokiem ku prawdzie i sprawiedliwości. Każdy krok przybliżał ich do celu rozbicia grupy przestępczej i ujawnienia korupcji w policji. Z każdym dniem ich zaangażowanie rosło. Wiedzieli, że mają przed sobą trudną drogę pełną niebezpieczeństw, ale byli gotowi podjąć ryzyko dla dobra innych ludzi. Wspólnie postanowili walczyć o lepsze jutro dla swojej społeczności i pokazać światu prawdę ukrytą za zasłoną kłamstw i przemocy. Lukas, po intensywnym śledztwie, odkrył coś, co wstrząsnęło jego światem.
Grupa przestępcza, którą badał, miała silne powiązania z wpływowymi politykami oraz przedsiębiorcami w mieście. To odkrycie nie tylko zburzyło jego poczucie sprawiedliwości, ale także postawiło go przed trudnym dylematem moralnym. Wiedział, że ujawnienie tych informacji mogłoby kosztować go karierę, a nawet życie. Każda myśl o tym, co może się wydarzyć, gdyby postanowił działać, wywoływała w nim narastający niepokój. Z jednej strony pragnął ujawnić prawdę i ukarać winnych, z drugiej obawiał się konsekwencji, które mogłyby go spotkać. W miarę jak zbierał dowody i łączył fakty, Lukas czuł coraz większą presję. Wiedział, że nie może działać sam. Potrzebował wsparcia Anny, swojej partnerki. Spotkali się w małym barze na obrzeżach miasta, gdzie mogli porozmawiać w spokoju. Anna zauważyła zmartwiony wyraz twarzy Lukasa i od razu zrozumiała, że coś jest nie tak. Co się dzieje? Zapytała z troską. Lukas spojrzał na nią i zaczął opowiadać o swoich odkryciach. Jego głos drżał ze zdenerwowania, gdy relacjonował powiązania między grupą przestępczą a wpływowymi osobami w mieście. Anna słuchała uważnie, ale jej twarz szybko przybrała wyraz niepokoju. To niebezpieczne, Lukas, powiedziała ostrożnie. Nie możemy po prostu ujawniać takich informacji bez solidnego planu. Ci ludzie mają władzę i wpływy. Mogą nas zniszczyć. Lukas wiedział, że ma rację. Każde słowo Anny przypominało mu o zagrożeniu, jakie niosły ze sobą ich działania. Jednak jego determinacja była silna. Czuł odpowiedzialność za to, co działo się w społeczności. Musimy to zrobić, odpowiedział stanowczo. Nie możemy pozwolić na to, by ci ludzie dalej działali bezkarnie. Anna westchnęła głęboko. Wiedziała, że Lukas ma rację, ale obawiała się o jego bezpieczeństwo. A co jeśli to się skończy źle? Co jeśli stracimy wszystko? Nasze kariery, nasze życie. Jej słowa były pełne emocji. Czuła ciężar tej sytuacji na swoich barkach. Napięcie między nimi narastało. Lukas był zdeterminowany do działania, podczas gdy Anna próbowała go powstrzymać przed podejmowaniem nieprzemyślanych decyzji. Ich różne podejścia do sprawy ujawniały głęboki konflikt. Lukas był gotów ryzykować wszystko dla sprawiedliwości, podczas gdy Anna chciała zachować ostrożność i chronić ich przed niebezpieczeństwem. Nie mogę stać bezczynnie, powiedział Lukas z pasją w głosie. Ludzie cierpią przez tych przestępców i skorumpowanych polityków. Nie możemy ich zostawić samych. Kropka. Anna spojrzała mu prosto w oczy. Rozumiem twoje uczucia, odpowiedziała miękko. Ale musimy być mądrzy w tym, co robimy. Możemy znaleźć sposób na ujawnienie prawdy bez narażania siebie. Kropka. Ich rozmowa trwała jeszcze długo. Oboje zdawali sobie sprawę z powagi sytuacji i konieczności znalezienia rozwiązania. Lukas wiedział, że musi znaleźć sposób na połączenie swojej determinacji z rozwagą Anny.
W końcu zdecydowali się na kompromis. Będą kontynuować śledztwo, ale będą działać ostrożnie i z rozwagą. Z każdym dniem ich współpraca stawała się coraz bardziej intensywna. Zbierali dowody i rozmawiali z informatorami na temat grupy przestępczej oraz jej powiązań z lokalnymi politykami. Ich determinacja była silniejsza niż strach przed konsekwencjami. Wiedzieli, że muszą działać szybko i skutecznie. W miarę jak zbliżali się do prawdy, Lukas czuł rosnącą presję ze strony otoczenia oraz wewnętrzny konflikt między chęcią działania, obawą o bezpieczeństwo swoje i Anny. Każdy nowy krok przybliżał ich do celu rozbicia grupy przestępczej i ujawnienia korupcji w policji, ale także narażał ich na coraz większe niebezpieczeństwo. Anna była świadoma ryzyka, jednak jej pragnienie sprawiedliwości było równie silne jak determinacja Lukasa. Razem postanowili stawić czoła wyzwaniom i walczyć o lepsze jutro dla swojej społeczności. Ich determinacja była silniejsza niż strach przed konsekwencjami. Wiedzieli, że muszą działać szybko i skutecznie, zanim będzie za późno. Każda nowa informacja była krokiem ku prawdzie i sprawiedliwości. Każdy krok przybliżał ich do celu rozbicia grupy przestępczej i ujawnienia korupcji w policji. Z każdym dniem ich zaangażowanie rosło. Wiedzieli, że mają przed sobą trudną drogę pełną niebezpieczeństw, ale byli gotowi podjąć ryzyko dla dobra innych ludzi. Wspólnie postanowili walczyć o lepsze jutro dla swojej społeczności i pokazać światu prawdę ukrytą za zasłoną kłamstw i przemocy. Lukas i Anna, zdeterminowani, aby zdobyć dowody przeciwko grupie przestępczej, postanowili przeprowadzić tajną operację. Wiedzieli, że muszą się dobrze przygotować, aby zdobyć zaufanie członków gangu i zdobyć informacje, które mogłyby ich zdemaskować. W ciągu kilku dni opracowali szczegółowy plan. Przebrali się w odpowiednie stroje, które pozwoliły im wtopić się w otoczenie, a ich zachowanie miało być naturalne, aby nie wzbudzać podejrzeń. Zaczęli od małych kroków, nawiązując kontakt z lokalnymi przestępcami i zdobywając informacje o ich działaniach. Adrenalina towarzyszyła im na każdym kroku. Każdy nowy krok w kierunku infiltracji był jednocześnie ekscytujący i przerażający. Pierwsze spotkanie z członkami grupy przestępczej odbyło się w ciemnej uliczce, gdzie Lukas i Anna mieli okazję poznać kilku kluczowych graczy. Udało im się zdobyć zaufanie jednego z liderów gangu, który był pod wrażeniem ich referencji i szybko wciągnął ich do swojego kręgu. Lukas czuł się jak na huśtawce emocjonalnej. Z jednej strony był podekscytowany możliwością zdobycia dowodów, a z drugiej przerażony myślą o tym, że mogą zostać odkryci. Każdy uśmiech i każde słowo mogły być ostatnimi. W miarę jak ich infiltracja postępowała, Lukas i Anna zaczęli dostrzegać brutalność życia w świecie przestępczym. Zobaczyli, jak gang kontroluje lokalną społeczność, zastraszając mieszkańców i wymuszając posłuszeństwo. To doświadczenie tylko potęgowało ich determinację do ujawnienia prawdy.
Jednak w miarę jak zbierali informacje, zaczęli zauważać niepokojące sygnały. Coś wydawało się nie tak. Atmosfera stawała się coraz bardziej napięta. Podczas jednej z kolejnych wizyt w kryjówce gangu Lucas usłyszał rozmowę dwóch członków grupy na temat policji. Ich słowa były pełne pogardy i strachu. Mówili o tym, jak łatwo można zmanipulować funkcjonariuszy oraz o tym, że niektórzy policjanci są w kieszeni gangu. Lucas poczuł dreszcz przerażenia. To było potwierdzenie jego najgorszych obaw. Zaczynał dostrzegać powiązania między gangiem a niektórymi policjantami, co budziło w nim coraz większy niepokój. Wkrótce po tym wydarzeniu Lucas i Anna odkryli coś, co całkowicie zmieniło ich perspektywę. W trakcie jednej z rozmów usłyszeli nazwisko jednego ze swoich kolegów z pracy, policjanta, który był zaangażowany w działalność gangu. Ta informacja uderzyła Lucasa jak grom z jasnego nieba. Nie mógł uwierzyć, że ktoś, komu ufał przez tyle lat, mógł być zdrajcą. Jego serce zaczęło bić szybciej na myśl o tym, że muszą być ostrożni. Nie mogli pozwolić sobie na błąd. Anna zauważyła zmianę w zachowaniu Lucasa i zapytała go o to. Co się stało? Wyglądasz na przerażonego, powiedziała cicho. Lucas spojrzał jej prosto w oczy i odpowiedział. Jeden z naszych kolegów jest zamieszany w to wszystko. Anna poczuła narastające napięcie. Musimy być bardzo ostrożni, powiedziała stanowczo. Nie możemy pozwolić na to, by nas złapali. Ich relacje stały się napięte. Oboje zdawali sobie sprawę z ryzyka związane z kontynuowaniem śledztwa oraz ze zdrady wewnętrznej. Lucas czuł się osamotniony. Jego zaufanie do policji zostało poważnie nadszarpnięte. Nie wiedział już, komu ufać ani kogo podejrzewać. Anna próbowała go uspokoić. Musimy działać mądrze. Nie możemy pozwolić na to, by strach nas paraliżował. Jednak Lucas czuł ciężar odpowiedzialności za to, co mogli odkryć. W miarę upływu czasu ich sytuacja stawała się coraz bardziej niebezpieczna. Musieli podjąć decyzję, czy kontynuować infiltrację i ryzykować wszystko dla prawdy, czy wycofać się i chronić swoje życie. W końcu zdecydowali się na kontynuowanie śledztwa. Czuli, że mają obowiązek ujawnienia prawdy o korupcji w policji oraz o brutalnych działaniach gangu. Z każdym dniem adrenalina rosła. Wiedzieli, że są blisko odkrycia czegoś wielkiego, ale też zdawali sobie sprawę z zagrożeń czyhających na każdym kroku. Musieli działać ostrożnie i mądrze, aby nie dać się złapać ani zdradzić przez tych, którym ufali. Ich determinacja była silniejsza niż strach przed konsekwencjami. Byli gotowi stawić czoła wszelkim przeciwnościom dla dobra społeczności oraz dla siebie nawzajem. W miarę jak sytuacja stawała się coraz bardziej napięta, Lucas wiedział, że muszą działać szybko, czas uciekał, a ich bezpieczeństwo było zagrożone bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Lucas i Anna, zdeterminowani i pełni adrenaliny, uczestniczyli w spotkaniu grupy przestępczej, które miało być kluczowe dla ich śledztwa. Atmosfera w pomieszczeniu była napięta, a każdy ruch mógł oznaczać niebezpieczeństwo.
W pewnym momencie, podczas rozmowy z liderem gangu, Lukas zauważył, że kilku członków grupy zaczyna na nich spoglądać z podejrzliwością. Jego serce zaczęło bić szybciej. Wiedział, że muszą działać szybko, zanim zostaną odkryci. Nagle, w jednej chwili, cała sytuacja wymknęła się spod kontroli. Zostały wydane głośne okrzyki, a gangowcy zareagowali agresywnie, oskarżając ich o szpiegostwo. Konfrontacja przerodziła się w chaotyczny i brutalny bój. Lukas i Anna musieli walczyć o swoje życie, starając się jednocześnie zdobyć dowody przeciwko grupie przestępczej. Lukas czuł, jak adrenalina przeszywa jego ciało. Każda decyzja musiała być podjęta w ułamku sekundy. W miarę jak sytuacja stawała się coraz bardziej niebezpieczna, jego umysł pracował na najwyższych obrotach. Musiał znaleźć sposób na ochronę siebie i Anny przed gniewem gangowców. W trakcie zamieszania Lukas zauważył, że Anna została oddzielona od niego. Serce mu zamarło na myśl o tym, że mogła być w niebezpieczeństwie. W tym momencie musiał podjąć decyzję, czy skupić się na walce z gangiem, czy ratować swoją partnerkę. Wiedział, że nie ma czasu do stracenia. Musiał działać natychmiast. Przez chwilę czuł się przytłoczony odpowiedzialnością za bezpieczeństwo Anny oraz za to, co mogło się wydarzyć w tej nieprzewidywalnej sytuacji. Zdecydował się na ryzykowny ruch. Zamiast próbować schwytać lidera gangu, który stał przed nim z groźnym uśmiechem na twarzy, Lukas skierował się w stronę Anny. Biegł przez pokój, omijając ciosy i próbując nie zwracać na siebie uwagi gangowców. Gdy dotarł do niej, zobaczył, że jest otoczona przez dwóch mężczyzn, którzy zamierzali ją zaatakować. W jednej chwili Lukas rzucił się na jednego z nich, wytrącając mu broń z ręki i przewracając go na ziemię. Anna spojrzała na Lukasa z wdzięcznością i przerażeniem jednocześnie. Co robisz? Krzyknęła. Musimy stąd wyjść. Lukas wiedział, że nie mogą dłużej zwlekać. Musieli znaleźć wyjście i uciec przed tym chaosem. Jednak w miarę jak walka trwała, dostrzegli coś przerażającego. Jeden z gangowców miał broń wymierzoną prosto w Anę. W tej krytycznej chwili Lukas stanął przed najtrudniejszym wyborem swojego życia. Czy skupić się na schwytaniu lidera gangu i zakończeniu tej sprawy raz na zawsze, czy uratować Annę przed nieuchronnym zagrożeniem. Jego serce biło mocno. Czuł ciężar odpowiedzialności za oboje. W końcu podjął decyzję. Postanowił uratować Annę. Z determinacją rzucił się w stronę gangowca i zdążył go powalić, zanim zdążył strzelić. Anna była bezpieczna, ale ich szansa na zdobycie dowodów właśnie uciekła. W miarę jak chaos wokół nich narastał, Lukas zdał sobie sprawę z konsekwencji swojego wyboru. Nie tylko narażał swoje życie, ale także życie Anny i ich przyszłość jako policjantów. Gdy udało im się wydostać z pomieszczenia w ostatniej chwili, oboje byli zdyszani i przerażeni tym, co właśnie przeżyli.
Na zewnątrz panował chaos. Dźwięki strzałów i krzyków rozbrzmiewały w powietrzu. Lukas spojrzał na Annę. Widział w jej oczach strach i wdzięczność za to, że ją uratował. Musimy wrócić do biura, powiedział Lukas z determinacją w głosie. Musimy zgłosić to wszystko. Anna skinęła głową. Wiedziała, że ich walka o sprawiedliwość dopiero się zaczynała. Choć ich misja zakończyła się niepowodzeniem w zdobyciu dowodów przeciwko grupie przestępczej, ich więź stała się silniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. W miarę jak uciekali od miejsca zdarzenia, Lukas czuł ciężar swojej decyzji na swoich barkach. Wiedział jednak, że uratowanie Anny było najważniejsze. Ich przyszłość jako policjantów była teraz bardziej niepewna niż kiedykolwiek wcześniej, ale jedno było pewne. Razem stawią czoła wszelkim przeciwnościom losu i będą walczyć o sprawiedliwość dla tych, którzy jej potrzebują najbardziej. Po dramatycznym starciu z gangiem, Lukas i Anna stali się bohaterami lokalnych wiadomości, gdy ich działania doprowadziły do ujawnienia korupcji w policji. Informacje, które zdobyli podczas infiltracji, były szokujące i wstrząsnęły całym miastem. Ludzie zaczęli dostrzegać, że niektórzy policjanci byli zamieszani w przestępczość, a ich zaufanie do wymiaru sprawiedliwości zostało poważnie nadszarpnięte. Jednak dla Lukasa i Anny ta publiczna ekspozycja miała swoje konsekwencje. Oboje zostali natychmiast odsunięci od sprawy, a ich przyszłość w policji stała się niepewna. W miarę jak sprawa nabierała rozgłosu, Lukas i Anna musieli zmierzyć się z rosnącą falą retoryki przeciwko nim. Zaczęli otrzymywać groźby oraz ostrzeżenia od tych, którzy czuli się zagrożeni ich działaniami. W miastach, gdzie przestępczość i korupcja były na porządku dziennym, ich życie stało się niebezpieczne. Lukas czuł się zdradzony przez system, który miał chronić obywateli. Zamiast tego stał się celem ataków ze strony tych, którzy byli zaangażowani w nielegalne działania. Anna była przytłoczona sytuacją. Widziała, jak ich walka o sprawiedliwość przekształca się w osobistą tragedię. Ich marzenia o lepszym świecie zdawały się oddalać w nieskończoność. Wspólnie spędzali długie noce na rozmowach o tym, co dalej. Lukas zastanawiał się nad swoimi wyborami. Czy naprawdę warto było ryzykować wszystko dla prawdy? Czy ich działania miały sens? Pewnego wieczoru, po dniu pełnym stresu i niepewności, Lukas usiadł na ławce w parku, gdzie często przychodził z Anną po pracy. Spojrzał na gwiazdy i zaczął myśleć o wszystkich ludziach, którzy cierpieli z powodu korupcji i przemocy. Wiedział, że ich walka nie była tylko o nich. Była o ludzi, którzy codziennie zmagali się z niesprawiedliwością. W głębi serca czuł, że nie może się poddać. Zdecydował, że musi kontynuować swoją walkę o sprawiedliwość, niezależnie od tego, jakie będą konsekwencje. Wrócił do Anny z nowym postanowieniem. Musimy to zrobić, powiedział jej z determinacją w głosie. Nie możemy pozwolić na to, by ci ludzie wygrali. Anna spojrzała na niego z mieszanką strachu i podziwu. Ale co możemy zrobić? Jesteśmy poza systemem.
Możemy zebrać dowody i przekazać je mediom, odpowiedział Lukas. Musimy pokazać ludziom prawdę. Anna skinęła głową. Wiedziała, że to ryzykowne, ale jednocześnie czuła tę samą determinację co Lukas. Zaczęli planować nową strategię działania. Wiedzieli, że muszą być ostrożni i dobrze przemyśleć każdy krok. Rozpoczęli zbieranie informacji od ludzi w społeczności oraz kontaktów z informatorami. Ich celem było ujawnienie korupcji nie tylko w policji, ale także wśród polityków i biznesmenów związanych z gangiem. W miarę jak ich śledztwo postępowało, zaczynali dostrzegać pierwsze oznaki sukcesu. Media zaczynały interesować się ich historią. Coraz więcej ludzi zaczynało mówić o potrzebie zmiany systemu. Lukas czuł przypływ nadziei. Może jednak ich działania miały sens. Czas mijał, a Lukas i Anna stawali się coraz bardziej zdeterminowani w swojej walce o sprawiedliwość. Wiedzieli, że droga przed nimi będzie trudna i pełna przeszkód, ale byli gotowi stawić czoła wszystkim wyzwaniom. Ich przyjaźń stała się silniejsza niż kiedykolwiek. Wspierali się nawzajem w trudnych chwilach. Na koniec dnia Lukas spojrzał na Annę i uśmiechnął się. Razem możemy zmienić ten świat, powiedział pewnie. Anna odwzajemniła uśmiech. Wiedziała, że razem mogą stawić czoła wszelkim przeciwnościom losu. Ich nowy początek był pełen nadziei i determinacji. Wiedzieli, że walka o sprawiedliwość to proces długotrwały i wymagający odwagi oraz wytrwałości. Ale byli gotowi na wszystko, dla siebie nawzajem i dla tych wszystkich ludzi, którzy potrzebowali ich wsparcia w walce z niesprawiedliwością społeczną.